Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku gier dla biednych i samotnych mam dla Was coś, no moim zdaniem wyjątkowego. Jest to jedna z najlepszych gier jakby darmowych print and play, czy w ogóle gier jakichkolwiek, w jakie zdarzyło mi się grać, która akurat tak się składa, że jest właśnie darmowa i print and play. Mianowicie gra się nazywa Maquis. Wbrew pozorom nie jest to gra, w której głównym bohaterem jest Chakotay i B'Elanna Torres, tylko jest to gra o tych prawdziwych Maquis, czyli o francuskim ruchu oporu z czasów II wojny światowej. No, w porównaniu z giereczkami, które Wam pokazywałem wcześniej w tym wspaniałym, nazwijmy to, bloku tematycznym, no ta gra jest dosyć dużym krokiem naprzód. No w takim sensie, że jest dużo bardziej ambitna, nazwijmy to, no i troszkę jednak ciekawsza. No niczego powiedzmy nie ujmując takim grom wdzięcznym gierkom jak właśnie Zombies in My Pocket, które no, ma swoje zapewnione, prawda, po wsze czasy miejsce zarówno na moim stole, jak i w moim sercu. No ale do rzeczy, o co chodzi? No, najpierw zajrzyjmy do pudełka, którego nie ma, więc zajrzyjmy na komponenty, które gra zawiera. No jak widać, komponentów jest znacznie więcej w tym przypadku. No ja akurat wydrukowałem taką wersję, powiedzmy, standardową low ink, prawda, żeby nie przepracować swojej drukarki. Ale jest też wersja zredesignowana przez jakiegoś, już nie pamiętam kogo, ale jest bardzo ładna. No chociaż szczerze mówiąc mi się ta troszkę bardziej jest jakby taka... No tamta plansza jest troszkę za bardzo zatłoczona, w sensie jest za dużo różnych rzeczy namalowanych, to jest taka dosyć czysta i wyraźna. No ale do rzeczy. Pierwsza rzecz to jest plansza. No plansza przedstawia francuskie miasteczko. Mamy tutaj różne lokacje, w których możemy robić różne rzeczy. Oprócz tego jest dodatkowa taka plansza pomocnicza, na której mamy licznik morale naszego miasteczka, liczby żołnierzy Wehrmachtu, którzy jakby patrolują ulicę i licznik tur. Tutaj mamy żetony, które służą do oznaczania tych wszystkich rzeczy. Tutaj mamy żetony do oznaczania osiągniętych celów. A oprócz tego w grze można używać no, kostek drewnianych, takich eurogrowych, nazwijmy to, ale ja lubię używać tych żetonów, bo one mają ikonki, które są równie, powiedzmy, no dla mnie nawet łatwiejsze do odróżnienia niż kolory. Tu są pieniądze, tu są leki, to jest broń, materiały wybuchowe, żywność i No, jak to się nazywa? Intel. Jak to jest po polsku? No nieważne, w każdym razie dane, prawda, na temat naszego wroga. No oprócz tego są, matko. Oprócz tego są jakby dodatkowe lokacje, które możemy wybudować w pewnych miejscach. No i te urocze pionki. Zamiast pionków proponują w instrukcji używać mipli, no ale te pionki są całkiem przyjemne i mają dosyć ładne grafiki. To są na przykład policjanci, parszywi kolaboranci z wrogiem. To są fryce. To wszyscy są tacy sami, a to są nasi dzielni bohaterowie. Prawda? Wszyscy prawie mają bereciki, w związku z czym potem możemy rozpoznać, że to są Francuzi. No i nie wiem wprawdzie, czym się twórca tych grafik inspirował, no ale spójrzcie na tę grafikę i powiedzcie mi, że to nie jest Michel z ruchu oporu. W grze mamy też talię kart celów. No to nam określa, co chcemy osiągnąć w trakcie, co ogólnie musimy osiągnąć w trakcie gry. I talię patrolu. To określa, gdzie pojawiają się policjanci bądź też żołnierze Wehrmachtu. I teraz jak w to grać? No na początek umieszczamy trójkę naszych makisów, dzielnego ruchu oporu tutaj w kryjówce, a dwójka siedzi i czeka w Café René na rekrutację. Myślę, że tutaj dopiszę Café René w którymś momencie. Potem bierzemy karty celów, odkrywamy dwie i kładziemy w tych miejscach tutaj. No i teraz widzimy, że naszym celem w tej grze będzie po pierwsze pomożenie angielskiemu letnikowi, który się tutaj właśnie wteleportował za pomocą spadochronu i potrzebuje broni i pieniędzy. A drugim naszym celem będzie sabotowanie miejscowej fabryki amunicji bodajże, czy tam broni. Jeżeli osiągniemy te dwa cele, wygrywamy grę. Jeżeli morale naszego miasteczka spadnie do zera, przegrywamy. Jeżeli ostatnia tura się skończy w momencie, w którym i nie osiągniemy żadnego celu, też przegrywamy. Jeżeli wszyscy nasi członkowie ruchu oporu zostaną aresztowani, też przegrywamy. Czyli jak w każdej dobrej grze kooperacyjno-solowo przeciw systemowi, jest dużo sposobów, żeby przegrać, ale tak naprawdę tylko jeden sposób, żeby wygrać.
No jest to gra taka, no powiedzmy, dosyć typowy tak zwany worker placement, czyli umieszczamy naszych gości jakby w różnych lokacjach w miasteczku. No i to nam pozwala uzyskać określone rzeczy. Na przykład jak postawimy Michelle, prawda, tutaj w sklepie spożywczym, no to uzyskamy jedną jednostkę żywności. Jeśli postawimy z kolei kogoś innego tutaj, to możemy tę jednostkę żywności przerobić na jeden punkt morale dla naszego miasteczka. Natomiast jeśli postawimy tutaj, to możemy sprzedać tę żywność na czarnym rynku, co nam daje pieniądze, ale też sprawia, że, prawda, tracimy morale, no bo nie jest to, powiedzmy, najbardziej szlachetna rzecz, którą można zrobić w życiu. No i żeby przejść akurat tę misję konkretne, no to tutaj musimy właśnie postawić jednego z naszych członków ruchu oporu i wykonać właśnie te dwie rzeczy, czyli przynieść dwie sztuki broni i trzy bodajże trzy jednostki pieniędzy. Natomiast tutaj musimy dwa razy po prostu stanąć, a raz stanąć i dodać, jeszcze mieć do tego ładunki wybuchowe. No i wtedy wysadzamy fabrykę w powietrze i jest fajnie. No i to by wszystko było bardzo proste, ale właśnie ta gra ma jeden taki bardzo ciekawy twist, nazwijmy to, na właśnie mechanikę worker placement, czyli no, umieszczania pracowników, nazwijmy to. Mianowicie za każdym razem, jak umieścimy jednego z naszych dzielnych bohaterów, powiedzmy tutaj, to ciągniemy jedną z tych kart patrolu. No i ta karta patrolu pokazuje nam, w jakiej lokacji pojawia się policjant. Tutaj mamy w tym przypadku mamy radio B, czyli stawiamy go tutaj. Jeśli weźmiemy kolejnego z naszych tutaj ludzi i postawimy tutaj, to ciągniemy kolejną kartę. I widzimy, że policjant pojawił się w tej lokacji. No i tak to kontynuujemy do momentu, aż zużyjemy naszych wszystkich ludzi i postawimy odpowiednią liczbę policjantów. W tym przypadku tutaj nam pokazuje, ile mamy postawić, chyba że mamy więcej ludzi, to wtedy właśnie tylu ich stawiamy. A następnie przechodzimy do fazy jakby rozliczania tych wszystkich akcji, czyli w tym przypadku tutaj mogę dostać jeden punkt żywności. Tu biorę sobie takie jedno jabłuszko. No a tutaj mogę to jabłuszko zamienić na jeden punkt morale, czyli po prostu je odrzucam i dostaję jeden punkt morale. I teraz Znaczy to właściwie nie teraz, tylko wcześniej, ale powiedzmy, że jak właśnie rozliczymy akcję, to nasz człowiek musi mieć możliwość powrotu do kryjówki. Jeżeli na przykład akcja polega na pozyskiwaniu jakichś zasobów, to dopiero jak je doniesie do kryjówki, to możemy z nich skorzystać. Jeżeli na naszej drodze, ten akurat może dojść tak, ale powiedzmy, jeżeli by było na przykład w ten sposób, no to ten nasz tutaj biedny miś nie może w żaden sposób dojść do kryjówki, więc zostaje aresztowany i jest usunięty z gry na stałe. Jeżeli mielibyśmy broń, żetony broni, wtedy możemy zużyć jeden z nich i zastrzelić jednego z parszywych kolaborantów i wrócić do kryjówki, ale wtedy oprócz tego, że tracimy morale, no bo powiedzmy, że strzelaniny w miasteczku nie wpływają dobrze ogólnie na samopoczucie mieszkańców, to jeszcze tego zastrzelonego policjanta zastępuje fryc. A niestety fryców nie da się zastrzelić, więc to jest taki właśnie trade-off, że no, możemy ich się jakoś pozbywać, ale to wszystko jakby jest pewnym kosztem. Poza tym w miasteczku też są różne lokacje takie wolne, w których za pieniądze możemy wybudować dodatkowe budynki, które mogą nam się przydać. Na przykład to jest fałszerz, prawda, Monsieur Leclerc, on może nam fałszować pieniądze. Tutaj mamy przemytnika, który może nam dostarczyć leki albo żywność. Tutaj z kolei mamy informatora, który może nam dostarczyć dane na temat wroga. Ten budynek podwyższa morale w naszym miasteczku, natomiast to prawdopodobnie by było przydatne w przypadku tej misji, bo to jest chemik, który potrafi zamienić lekarstwa na materiały wybuchowe. No i jeszcze jest dodatkowa kryjówka, którą możemy wybudować w jakimś innym miejscu, żeby nam było łatwiej się dostać do innych lokacji. No i na tym to polega. Jest to dosyć tak właśnie ciekawie to wygląda, że właśnie bawimy się tak w takiego kotka i myszkę z tymi policjantami, że prawda, stawiamy tutaj kogoś na czatach, potem policjant staje gdzieś tutaj, to potem my stawiamy kogoś tutaj. Może się też zdarzyć, że jeśli wyciągniemy kartę patrolu i wszystkie te lokacje są zajęte, rozpatrujemy po kolei, prawda, w pierwszej wolnej stawiamy policjanta, ale wszystkie są zajęte, no to staje w pierwszej wolnej, jeśli tam jest nasz człowiek, to go aresztuje, więc to też jest trochę ryzykowne, ale najczęściej właśnie musimy opracować taki zmyślny plan, żeby ustawić tyle tak ludzi swoich na czatach i w odpowiednich miejscach, żeby zdążyć, zdać radę zrobić to, co chcemy zrobić, a jeszcze do tego zapewnić sobie drogę ucieczki. Także to jest, no, Poza tym, że gra jest bardzo prosta i polega po prostu na takim klasycznym właśnie kładzeniu swoich dzitków w różnych miejscach i przerabianiu jednych żetonów na drugie, to jeszcze jest właśnie bardzo przez to tematyczna, bo rzeczywiście no bardzo jakby mechanika pasuje do tematyki same właśnie tego, co tutaj robimy. No gra się kończy jak właśnie wykonamy obydwa zadania, albo jeśli dojdzie tutaj znacznik tury tutaj, albo jeśli miasteczko straci całe morale i wyda nas wrogowi. Jeżeli gra się skończy, a my wykonaliśmy tylko jedno zadanie, no to wtedy jest tak zwany remis. No ale powiedzmy, że w grze jednoosobowej to trudno mówić o remisie, więc tak naprawdę wszystko, co nie jest wygraną, to jest de facto przegrana. Gra jest bardzo ciekawa, bardzo, no powiedzmy, trzyma w napięciu, mimo że jest jednoosobowa, co jest zawsze dobrym znakiem. No musimy zawsze główkować nad tym, jak tu rozmieścić naszych właśnie ograniczonych, znaczy ograniczoną liczbę naszych ludzi w takich miejscach, żebyśmy zdążyli zrobić to, co chcemy zrobić, jednocześnie nie wpadli w łapy policjantów. No i musimy zawsze myśleć, czy warto strzelać, czy może warto jakoś inaczej to rozmieścić, czy, no bo strzelanie też nie jest takie proste, że po prostu eliminujemy gościa, jest fajnie, tylko no, obija się niekorzystnie zarówno na naszym morale, jak i na dalszych, powiedzmy, losach, no, dalszych tutaj naszych przygodach, no bo niemieccy żołnierze są dużo trudniejsi powiedzmy w obsłudze niż po prostu zwykli policjanci. No także jeśli miałbym oceniać, to no ta gra dostaje ode mnie zdecydowanie 5 podrób obrazu Upadłej Madonny z wielkim cycem Van Klompa.